Przetestowałem 10 aplikacji do nauki języków. Która z nich jest najciekawsza, która z nich najtańsza, a która z nich najlepsza? Zapraszam. Rosetta Stone, czyli kamień Rosety. Kamień Rosety został odkryty w 1799 roku w Egipcie i był tam tekst napisany w trzech językach i to pomogło potem rozszyfrować hieroglify. A tutaj w aplikacji możesz nauczyć się ich 24. I od razu cię atakują informacją: zapłać, nie ma nic za darmo. 4 dychy za 3 miesiące, 96 euro za rok albo 200 euro dożywotnio. Generalnie jest darmowa wersja, ale bardzo okrojona. Prawie w każdej apce wybierasz najpierw poziom, a potem cel. Dlaczego chcesz poznać angielski? Podstawy i nie tylko.
Hi.
Hi.
Can you sit down, please?
No, thanks you. Może ja czegoś nie zrozumiałem. Jest to pierwsza apka, którą testuję. Jedyna, która działa w pionie, ale nauka ma już w poziomie, co według mnie jest trochę zbędne. Ćwiczenia podobne do każdej aplikacji. Coś przetłumacz, coś napisz ze słuchu. Natomiast na co warto zwrócić uwagę, to że mają swoją technologię, która nazywa się True Accent i to sprawdza w czasie rzeczywistym, jaki masz akcent. Wiadomo, wtedy można lepiej popracować nad wymową. Nie widziałem tego w innych aplikacjach. Obok podstawowych lekcji są jeszcze ćwiczenia z gramatyki i słuchu, słuchanie tekstu i tak dalej. Wszystko, czego potrzeba do nauki. Moja ocena to 4 na 6, ponieważ brakuje tutaj kontaktów ze społecznością i różnego rodzaju wyzwań i zadań, które w moim przypadku dodatkowo motywują do działania. Opinie użytkowników. Przyznaję, że nie rozumiem celowości dopasowywania serii znaczków do obrazków bez jakiegokolwiek komentarza, czy dany znaczek ma być osobą, przedmiotem czy czynnością. 3. Początkujący ma oznaczać osobę potrafiącą już w danym języku czytać i mającą podstawy gramatyki? Nie rozumiem tak wysokiej oceny. Aplikacja pozwala nam poznawać nowe słowa, ale brakuje tłumaczenia. Totalnie bezużyteczna. Busuu! Poznaj język w 3 minut dziennie. I pewnie potem sam gadasz w taki sposób. Dzień dobry. Po ile ten chleb?
Ten chleb kosztuje 2 złoty.
Po co ktoś miałby sobie zaprzątać głowę, czy ekran startowy jest poprawny? To wcale nie odpycha na początku. Jednak jest to ciekawsza aplikacja z tych wszystkich, które sprawdzałem. Masz do wyboru 14 języków i oczywiście pytanie: chcesz pan premium? Szybciej pan kurs skończysz. No i kosztuje 16 euro za miesiąc albo stówę za rok, więc całkiem sporo. Ćwiczenia wyglądają podobnie we wszystkich aplikacjach, jednak to, co wyróżnia tę apkę na tle innych, to, że jest rozbudowana społeczność. Można wyszukać ludzi, którzy też chcą się uczyć podobnego języka, lub można poprawiać ćwiczenia od innych. Albo oni mogą poprawiać twoje. Na przykład napisałem coś celowo źle i dostałem odpowiedź w ten sam dzień z poprawioną wersją i krótkim wyjaśnieniem. Można zdobywać punkty i poznać, w jakim stopniu rozumiesz już język. Po ukończeniu odpowiedniej liczby ćwiczeń można dostać się do ligi, gdzie rywalizujesz z innymi użytkownikami, kto jest lepszy w języki. Daję 5 na 6 za ten błąd na początku, reszta bardzo fajnie.
Opinie użytkowników. Zapowiadało się dobrze, ale po kilku lekcjach sielanka się skończyła. Cały czas wyskakiwał monit o błędzie technicznym. Po usunięciu aplikacji i ponownym jej zainstalowaniu nie mogę się zalogować. Tak więc więcej gwiazdek za coś, co nie działa, nie mogę dać. Próbowałem kilka razy opłacić za subskrypcję roczną, która była na promocji 70% i płatności się nie udało zrealizować z niewiadomej przyczyny. Jeśli takiej funkcji nie możecie poprawnie obsłużyć, to aż strach korzystać z tej aplikacji. Oczywiście promocja się skończyła i mi się odechciało z tego korzystać. Oszustwo, nie polecam. Duolingo. Zielona sowa jest chyba najpopularniejszą apką. Naliczyłem aż 42 języki do nauki. Jeśli rozmawiasz po angielsku, bo po polsku jest tylko jeden, czyli angielski. Z tą aplikacją miałem najwięcej do czynienia, ponieważ używam jej od 2016 roku. Ćwiczenia są podobne do tych z innych aplikacji, ale głównie chodzi o dopasowanie kwadracików w odpowiednie miejsce, słuchanie i powtarzanie w kółko, aż się nauczysz. Jednak według mnie jakość nagrań i poziom ćwiczeń jest taka sobie. Powiedz, co słyszysz?
Milk or tea? Milk or tea? Milk or tea? Milk or tea?
W życiu bym się nie domyślił. Dodatkowo uczysz się zdań, których raczej nie wypowiesz. Jeśli wybierzesz darmową opcję, podczas nauki masz 5 żyć. Jeśli źle odpowiesz, to tracisz jedno, które potem możesz automatycznie odzyskać po 4 godzinach lub przejść krótki trening, aby jedno odzyskać. I po każdej lekcji trzeba obejrzeć reklamę. Ale poza tym wszystko jest za darmo, więc nie jest tak źle. Cena to 17 euro za miesiąc albo 72 na rok. Jest bardzo dużo materiału i przerobienie holenderskiego kursu zajęło mi 1,5 roku, a potem zrobili aktualizację i dodali bardzo dużo materiału i było tego znacznie więcej. Kiedyś w aplikacji można było pisać komentarz pod ćwiczeniem, żeby zapytać o pomoc w tym zadaniu, jednak jakiś czas temu usunęli tą opcję. Opcja społeczności jest taka, że możesz zaprosić znajomego lub przypadkowo osoby z twojej ligi, ale nie możesz z nimi pisać. Daję 4 na 6, przez to, że kiedyś była lepiej rozbudowana społeczność, więc to krok w tył i zadania są często odklejone od rzeczywistości.
Thank you, no.
Opinie użytkowników. Kiepski kurs. Zdania zupełnie oderwane od rzeczywistości. Brak konkretnych sytuacji potrzebnych w codziennych kontaktach. Ale najgorsze są głosy lektorów. Tragedia. Denerwujące dziecięce głosiki, które trudno zrozumieć. Aż skóra cierpnie. Kurs można jedynie potraktować jako powtórkę zapomnianych słówek. Wcześniej dałabym 5, naprawdę lubiłam Duolingo. Natrętna sowa motywowała mnie do nauki, aplikacja fajnie się rozwijała, pojawiały się wskazówki gramatyczne przy lekcjach, historie do słuchania, panel do zapisywania znaków w japońskim, hit! A później zmienili ścieżkę nauki, okazało się, że 5 żmudnych gramatycznych lekcji trzeba robić po kolei. Zrobiło się okropnie nudno. Nie chce mi się włączać apki, robię po jednej lekcji na odczepnego, żeby nie stracić streaka. Mondly jest absolutnym zwycięzcą, jeśli chodzi o liczbę kursów, bo naliczyłem ich aż 42. Imponująca liczba, porównując z innymi aplikacjami. Jednak od razu mówię, Że to nie ilość języków świadczy o jakości aplikacji. Nawet mogłoby się wydawać, że wręcz przeciwnie. Czy w tym przypadku? No tak jak każda inna aplikacja ma swoje wady i zalety. Aplikacja działa za darmo, jednak jak w każdych jest coś ukryte za opcją premium. 10 euro miesięcznie albo 48 euro rocznie, więc nie jest tak źle. Jest kilka ciekawych opcji. Na przykład klikając w czasownik widzisz jego odmiany w każdej osobie. Poza tym, że co dzień dostajesz zadania z losowego tematu i możesz wrócić do poprzednich, czyli kilka lat wstecz, czyli jakieś 3300 krótkich lekcji. Jednak te zadania z czasem się powtarzają. Co z tego, że masz ponad 3000 zadań, skoro dużo do siebie podobnych. Można sprawdzić się z innymi użytkownikami, czy zaprosić znajomych. 5 na 6. Opinie użytkowników. Dokonałam płatności z możliwością rezygnacji i pieniądze z konta zostały mi ściągnięte. Można w kółko wypowiadać poprawnie słowa, wyrazy, zdania, kto jak woli, a ta aplikacja i tak tego nie ogarnia. Płaciłem za to 3 miesiące i to były 3 miesiące za dużo. Ciągle powtarzanie tych samych zdań co lekcje. Nauka tych samych słów. Żenada. Speakly! Ucz się języków 5 razy szybciej. To dosyć odważne stwierdzenie. 5 razy szybciej niż dotychczas? Czy 5 razy szybciej niż mój kolega? Ja wiem, że logo ma zachęcić, ale bez przesady. I co w tym przypadku jest wyznacznikiem? Potrzebuję chwytliwego tekstu. Wiem. Ucz się języków 3 razy szybciej. Nie, słabe. Szefie, a może 4 razy szybciej? Ty, dobre. Jak ty masz w ogóle na imię? Szefie, a może 5 razy szybciej? Genialne! Mamy to! Szefie, a może 6 razy szybciej? Nie no, co ty pojebało cię? Kto w to uwierzy? A tak na poważnie to jest 8 kursów po polsku i kosztuje 10 euro miesięcznie albo 48 euro za rok. To, na co kładą nacisk w Speakly, to że uczą się tutaj najbardziej przydatnych zwrotów i wyrażeń. Dlatego napisali, że uczysz się 5 razy szybciej, bo nie marnujesz czasu na zbędne zadania. Oprócz podstawowych ćwiczeń możesz słuchać muzyki, a potem analizować tekst, co jest według mnie jedną z ciekawszych opcji nauki języków. Słuchać sobie piosenki, a potem tłumaczyć krok po kroku. Generalnie podoba mi się. 5 na 6. Opinie użytkowników. Przedłużyłem subskrypcję po roku użytkowania, bo byłem zadowolony, chciałem kontynuować, ale aplikacja nie działa. Mimo kontaktu, a administratorami brak odpowiedzi. Pomoc techniczna to żenada. Do aktywowania 7 dni premium trzeba podać dane karty, a potem okazuje się, że w ustawieniach konta nie ma możliwości anulowania subskrypcji, która to automatycznie po 7 dniach odnowi się na cały rok. Trzeba wypisywać maile i błagać o anulowanie subskrypcji. Scam aplikacja. Stanowczo odradzam podawać dane karty. 6. Beespeaker. Mam taką zasadę, że jak jest coś w kółko reklamowane, na przykład nasza metoda jest najlepsza, bo jest taka i taka. Mamy coś więcej niż tylko klikanie w słowa. Czy twój palec nauczył się już angielskiego? W ogóle mnie to nie zachęca i tak jest też w tym przypadku. Raczej nie pobrałbym tej aplikacji, gdyby nie ten test. Jednak jest to jedyna opcja, żeby się przekonać.
Aplikacja ma tylko 3 języki: polski, angielski i hiszpański. I nie jest jakoś specjalnie droga, bo nawet 52 razy taniej. 25 euro za rok, jak kupisz w pakiecie familii dla 5 osób, wtedy wychodzi 125 euro za rok. Ale grają nieczysto. Dla jednej osoby za rok to 85 euro, a za miesiąc bez zniżek to 15 euro miesięcznie. W tej aplikacji kładą nacisk głównie na rozmówkach, oglądanie filmów, których jest naprawdę sporo, a następnie odpowiadanie na pytania lub na rozmowę ze sztuczną inteligencją. Istnieją rankingi, trofea i możesz zaprosić znajomych. Generalnie nie jest to zła aplikacja, bo mają naprawdę dużo materiału, ale ukryty pod płaszczem premium. Moja subiektywna ocena to 4 na 6. Opinie użytkowników. Chciałem podszkolić mój angielski. Jestem na poziomie B1, B2. Niestety po 3-4 miesiącach nauki stanąłem w miejscu, bo aplikacja proponuje lekcje dla poziomu podstawowego. Pieniądze wyrzucone w błoto. Pierwsze wrażenie było super, w łatwy i przystępny sposób dawkowanie nauki super. Ale po kilku lekcjach trzeba płacić i to nie małe pieniądze. Szkoda tylko, że reklama o tym jakoś nie mówi. Bardzo słabe zagranie marketingowe. Nie dość, że płacisz za transmisję danych, oglądasz reklamy, za które oni zarabiają, to jeszcze masz im płacić. Nie polecam, zawiodłem się bardzo na tej aplikacji. Kolejna aplikacja to Hello? Nie, to Babel. Dokopałem się do 13 języków, ale po polsku możesz się uczyć tylko angielskiego i niemieckiego za jedyne 12 euro miesięcznie albo 72 rocznie. Kilka rzeczy mi się nie spodobało, na przykład w jednym z pierwszych zadań musisz ułożyć wyrazy lub zdanie z rozsypanki, a są to po prostu losowo podzielone słowa, ni pojedyncze litery, ni sylaby. Najlepszą z opcji, za którą trzeba dodatkowo zapłacić oczywiście, to lekcja z native'em, co jest według mnie jedną z lepszych metod do nauki. No bo kto ci wytłumaczy lepiej jak nie tubylec? W podstawowych lekcjach są opcje takie jak słuchanie, czytanie, pisanie i fiszki. Nudzić się nie będziecie. Daję 5 na 6, ponieważ żeby korzystać w pełni, trzeba naprawdę sporo zapłacić, bo ponad 500 euro za rok. Opinie użytkowników. Uwaga! Aplikacja płatna. Co nie jest napisane podczas instalacji. Oszuści, uwaga! Nie można w łatwy sposób usunąć konta. Ja się zorientujesz, uwaga, nie instalować tej aplikacji. Wykupiłem roczny dostęp w tamtym roku, a tu nagle wprowadzają płatny Babel Live, który wcześniej był w pakiecie. Dno. Następna to Lingodeer. Co ma ta apka, a czego nie mają inne? Tutaj Was zaskoczę, bo są i takie rzeczy. Z tych bardziej oczywistych to, że jest 15 języków. I jest promocja noworoczna. Trwa akurat 2 dni. Akurat od mojego pierwszego zalogowania. Co za przypadek. 9 euro za miesiąc, na rok za 47 euro, a na pół roku 50. Wszystko jasne. W Babel było podobne ćwiczenie z układaniem rozsypanki. Tutaj natomiast musisz dopasować każdą literę, żeby ułożyć wyraz. I to ćwiczenie jest słabe, bo bardziej poświęcasz uwagę, żeby znaleźć konkretną literę. Mimo iż popełniłem błąd, dostałem maks punktów i okrzyknęli mnie geniuszem. Jedną z lepszych opcji, jakie oferują aplikacje do nauki języków, są społeczności. I może to zabrzmi banalnie, ale lepiej się uczyć z kimś, a szczególnie jak możesz napisać do kogoś, żeby się o coś zapytać. Mam na myśli native'a. W tej aplikacji niestety nie możesz i nie ma też rankingów. W mojej ocenie 4 na 6. Opinie użytkowników. Płatna.
Aplikacja fajna. Byłaby super, gdyby nie trzeba było płacić za dwie lekcje i resztę. Program sugeruje, że po uzyskaniu odpowiedniej ilości punktów kłódki zostaną otwarte i zyskujesz dostęp do zablokowanych lekcji. Niestety tak się nie dzieje. Zdobywasz mnóstwo punktów, dochodzisz do kolejnych etapów, a lekcje ciągle są zablokowane. And this is why I changed my option from 5 to 1 star. Memrise.
What's up?
W swojej ofercie mają 23 kursy, z czego aż 5 po polsku. I co ma takiego, czego nie mają inne? Trudno się wymyśla za każdym razem coś oryginalnego. Niech ta aplikacja powie sama za siebie.
And here you go. Thank you. Is that everything? This is perfect. Thank you.
What's up?
Jest tutaj tysiące podobnych nagrań, mnóstwo ćwiczeń, pisania, słuchania, do tego dochodzi muzyka i filmy, które możesz sobie potem analizować. Chociażby taki krótki film
Three greetings you need to know. Hi, how are you? Hi, how's it going? Hi, how are you doing?
i już wszystko jasne. Dodatkowo jest wgrany czat GPT, co dodatkowo urozmaica naukę. Same pozytywy? Nie. Tutaj też musisz ułożyć słowo z rozsypanki. Podobno funkcje różnią się w zależności od systemu. Inny na iOS, inny na Androidzie. Nie mogę tego zweryfikować, bo posiadam tylko jeden z systemów. Dodatkowo nie jest w 100% darmowy, bo kosztuje aż 18 euro za miesiąc bez zniżek. Jednak da radę kupić taniej, bo przy promocji można kupić za 58 euro za rok. Moja ocena to 4 na 6 za brak społeczności i rankingów.
What's up?
Opinie użytkowników. W jaki sposób wyłączyć wczesny dostęp do ostatniej aktualizacji? Nowa wersja jest zdecydowanie krokiem w złą stronę. Korzystam z płatnej subskrypcji, ale jeśli nie będzie możliwości powrotu do poprzedniej wersji, na pewno przestanę korzystać z aplikacji. Pobrałem tę aplikację ze względu, iż na zdjęciach było widać do wybrania Japonię. Po wejściu do aplikacji okazało się, że Japonia była do wybrania tylko jako język, który znam, a do nauczenia się można było wybrać tylko angielski, hiszpański, francuski, niemiecki, rosyjski. FuneasyLearn. Na pewno było dużo fun na początku, bo pomyślałem, że coś źle pobrałem, albo że to aplikacja dla ludzi, którzy chcą się nauczyć polskiego. Bo wszystko było po albańsku. Dopiero po chwili odkryłem, że można zmienić język. I wtedy ta aplikacja ukazała mi się w pełni. Możesz tutaj nawet trenować pismo. Dosłownie. Nie wiesz, jak napisać literę A? Nie ma problem. Tutaj się nauczysz. Pokażę Ci nawet, jak napisać A z małej litery. Trudno to będzie przebić. Powtarzanie, słuchanie, pisanie. To jest w każdej aplikacji, więc celowo tego nie powtarzałem za każdym razem. Odblokowanie wszystkiego za bramką premium od 10 za miesiąc. Ale jest jedna rzecz, której nie mają inne aplikacje. Mianowicie odblokowanie premium za postęp w nauce. Wydaje mi się, że ta aplikacja dla dzieci. Daje mocne 4 na 6. Opinie użytkowników. Aplikacja strasznie zamula i wcale nie jest za darmo. 1 na 5, do dupy, nie polecam. Nie mogę się nauczyć albańskiego.
Podsumowanie. Ciężko jednoznacznie stwierdzić, która aplikacja jest najlepsza, ponieważ każda ma swoje wady i zalety i każda jest zrobiona do czegoś innego, bo niektóre są lepsze w gramatyce, niektóre lepsze w uczeniu się słówek. Także wybór zależy od Twoich indywidualnych preferencji. Zauważyłeś, że starałem się pokazywać tylko dobre strony, a z kolei czytałem tylko negatywne komentarze, mimo że były wysokie oceny. Generalnie na 100 komentarzy był jeden negatywny, więc i tak wybierałem te negatywne. Więc w sumie trudno po moim materiale stwierdzić, co jest prawdą. I tym się też zajmę w następnych odcinkach, czyli kłamstwami i manipulacjami. Może nie w następnym odcinku, bo będę przerabiał busa na kampera i wyruszam w świat. Nie przegap tego. Nara.